Cześć wszystkim, ja jestem Ala, no i jestem w Star Stable jako Cora Shy Forest, a to jest Julka i no, w Star Stable nazywa się Claudia Sunwatcher.
Tak, witam wszystkich.
Znamy się ogólnie z klasy i chodzimy do tej samej, więc będziemy do siebie mówić Julka, Ala.
Tak. Nie będziemy mówić tymi nikami, jak tam niektórzy mówią, że
Tak.
jakimiś dziwnymi imieniami, imionami czy coś.
Dobra, to ja włączę interfejs. Nie wiem, jeżeli chcecie, to mm, powiedzcie w komentarzach, czy chcecie, żeby był interfejs, y, czy żeby go nie było, y, bo w sumie mi jest obojętnie. No, to chodź. Y, najpierw pokażemy taki bug y, z mostem. Może ktoś go zna, może nie. Ja sobie tam spróbuję.
Ogólnie to jest nasz pierwszy filmik na tym kanale. I filmiki nie będą regularnie raczej wychodzić.
No, no.
A gdzie jesteś?
No, ja już czekam na ciebie tutaj. <laughs>
No to ja tu jestem na drodze.
Gdzie?
Tam dalej.
No dobra.
Tu.
Gdzie, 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 gdzie?
Dalej jestem, już w drodze jadę.
Ale jadę w twoją stronę, czy nie?
Nie, tu.
A dobra.
Halo. To jedziemy.
Okej, to idziemy. No.
I jak y, słychać jakieś szumy w tle, to przepraszamy.
No, ogólnie to Skype y, jest y,
Y, problematyczne.
bardzo, bardzo wspaniałym y, programem. Y, bardzo go kochamy i w ogóle. <laughs>
Zwłaszcza jak y, tworzą się nam takie rzeczy jak rozmawiamy ze sobą, normalnie się słyszymy, ale nie ma żadnej rozmowy włączonej razem.
No. Jezu, nawet jak skaczę, to muszę zahaczyć. Oczywiście.
Też.
No i myślę, że w kolejnym odcinku y, pokażemy jakieś C S-y. Nie wiem, jak Julka na to.
Znaczy ja to nie jestem tutaj od wyścigów, dobra, to Ala tam będzie wygrywać i będziecie z niej dumni, a ze mnie to raczej będziecie.
Mhm. Mhm. No się zobaczy. Na razie level konia nabijaj.
No wiem. Dobra, tutaj też
Bo ona sobie kupiła nowego konia i musi sobie level nabić. <laughs>
jesteśmy tutaj właśnie pod mostem.
No i to tak wygląda.
Z zewnątrz nas, z zewnątrz nas nie widać, ale możemy zobaczyć
Tak, bo już próbowałam i patrzyłam, czy widać i nie widać.
na poprzednim.
Tak, y, już nie wspomnę o tym, że y, nagrywałyśmy, oczywiście my tam wszystko...
Ale nie nagrał się y, mój głos.
O, ładnie spadłaś. Y, nie nagrał się y, Julki głos i y, musiałyśmy to powtórzyć. Także...
Jezu, tak mi wybiegłaś. <laughs> Chodź.
Dobra. No to, to był pierwszy bug na dziś. Jeszcze teraz zrobimy drugi. Znajduje się on na plaży Fortuny.
W sumie to nie wiem, czy bug, ale takie może niedopracowanie, może takie coś. Na pewno wszystkie bugi, które tu... Nie, czekaj, bo chodzi ci o ten... A dobra, o ten ci chodzi, to, to, to tak. To, to, to jest bug. <laughs> To, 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 to. No. E. <laughs> No. I to są raczej takie bugi, które, y, które wszystkie zna, y, wszyscy wszystko znają, bo są takie proste, jakieś znane.
Znane takie...
Myślę, czasami można y, przez przypadek odkryć y, bug, może tam to się kiedyś zdarzy, już się kiedyś zdarzyło. Może coś odkryjemy nowego.
Tak, dokładnie.
No i ona jest szybsza ode mnie, ja mam piętnasty level konia, ona ma piąty, no i gdzie tu sprawiedliwość?
Tak, to twórcy gry się nie postarali nad szybkością koni o różnych levelach.
No, no ostatnio to jak grałyśmy, to ja miałam jeszcze tego samego konia, a y, Julka miała... Y, ja, o, od razu przyzwyczajcie się, że ja mówię Shaira. Znaczy Shayera.
Szajer.
Shayera mówię, a sam się nie wiem jak mówi Shaira.
Szaj, szaj.
Yy, nie wiem, obojętnie jak ktoś tam mówi. Ja mówię od razu, od razu wam mówię, że mówię. No, znowu chcę wyjść z gry. <laughs> Cały czas mi się...
Ej, no bo teraz jak ten, mi się wyświetla taka uśmiechnięta buźka, jak wcześniej ten, ten wyścig wygrał. <laughs> Tak.
Aha, no mi też się wyświetla. Dobra.
No to schodzimy z koni. Musimy stanąć na tej skale mniej więcej gdzieś w tym miejscu. I tak.
No, tak gdzieś tu na skalę.
Tak. I spadamy i musimy też trzymać dwa przyciski myszy.
Tak, i wciskamy dwa przyciski.
No i
I tam jest taki kamień mały i... No i to zależy jak chcecie, żeby efekt wyglądał.
muszę...
No najlepiej, żeby tam właśnie do tego kamienia i na przykład o teraz puścić. No i teraz zobaczymy, co tutaj się stanie.
Ja muszę teraz, no i mój koń wyleciał.
O, właśnie...
Wyleciał. I teraz się zawiesił i będzie zawiesił.
O! Yy, mój koń sobie poleciał daleko, yy, w hen.
Jest tutaj.
<laughs> Ale przynajmniej mogę go znaleźć.
Tak.
I nie...
I bo ja, bo ja na przykład raz jakby coś
No i od razu mogliście zauważyć, że miałam y, tutaj wszystko, na czer- wszystko czerwone miałam, bo już wcześniej robiłam ten bug, tak jak już mówiłyśmy, y, że nam się nie nagrał głos. Y, to no, robiliśmy i
Czy idziemy?
I no, trafiłam do stajni, bo mój koń się trochę bardziej niż powinien zbagować. Się zbagował.
Ja polecam skakanie na tą z góry, bo nie wiem, czy u was to tak no to się
Tak, bo tutaj jakoś tak, tak dziwnie się skacze. O Jezu, co ja wciskam? <laughs> Idziesz za mną?
zadawała.
Uwaga. Czy będzie pięknie, czy nie? No, cudownie. Nie no, jestem zachwycona normalnie.
Nie no, u mnie to aż taki efekt było, że aż się prawie nie stało.
No. Gdzie jest mój koń? A dobra, tam jest.
Nieraz tak wyleciał, że nie mogłyśmy go obydwie znaleźć.
Tak.
Co?
Trzeba, trzeba podwózkę wziąć wtedy, jak ktoś nie wie. <laughs>
Teraz?
No. Y, to chodź popatrzeć dla mnie rękawiczki, bo ja mam jakieś dziwne.
To to jest w srebrnej. To weź po prostu.
Ale co?
To jest w srebrnej to się rękawiczki.
A, bo ty mi chcesz pokazać jakieś.
Ale jeszcze na mur się, jeszcze na mur się
Okej. Bo ja sobie chcę dopasować do mojego zestawu jakieś, bo ja mam początkowe, bo tylko te mi pasowały.
Jeszcze musimy wejść na mur. Chodź.
A dobra, no to jeszcze sobie wejdziemy na mur. Czemu nie?
Idziemy na mur i potem jeszcze wejdziemy na ten dach, jak nam się uda.
Mi się ostatnio nie udało.
Może, ale teraz, no może teraz się uda.
No, spad... <laughs> Ty też spadłaś, hehe.
Nie. No.
Czy nie spadłaś? No.
Na te krzaki. Tak, bo tutaj te, na te krzaki się da wejść.
No.
No ja się zbagowałam. Nie mogę się ruszyć. Znaczy, chodzę w miejscu tutaj.
Dobra, teraz mi się uda. No, rzeczywiście się uda.
Ja ym, się spadam po...
Ej, no ale może oni specjalnie tak zrobiły, zrobili, że tak się da wejść na ten mur, bo te, te, te górki są jakieś podejrzane. Może to miało być naturalne kształtowanie terenu.
<laughs> No bo wiesz, no tutaj normalnie możesz przejść przez to, nie musisz nawet skakać. A tam z drugiej strony, tam gdzie zawsze masz problem, żeby przejść, to tam już na przykład ten. Ja już
No czemu ja się cały czas odbijam?
Nie no, a ja, ja powoli zsuwam się z Mam trochę muzykę za głośno, przepraszam, że coś się
Ups, nie włączyłam stopera. Brawo.
Ja włączę.
A to dobrze. Serio?
Jest!
Ale serio?
Tak, serio.
No to dobrze.
O, już teraz jestem.
No, to będziemy kończyć. W następnym odcinku będziemy rękawiczki.
No to tak się wchodzi na mur, potem skaczecie tutaj i wchodzicie na ten dach.
No.
No, ja spadłem.
No. Weź już wyłącz ten budzik.
Dobra.
Pam.
No to co na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak będzie
No.